Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. Nie zwracajcie uwagi na to, jak jestem ubrany. Nie zwracajcie uwagi na to, gdzie jestem. W sumie pierwszy raz coś takiego nagrywam w takich okolicznościach, ale najwyższy czas. Dlaczego? Bo chciałbym wam podziękować za trzydzieści tysięcy widzów. W sumie ostatnimi czasy wpadło ich bardzo dużo ze względu na film o Counter-Strike'u, który jednym osobom się nie spodobał, bo Counter-Strike, bla, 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 a innym wbrew w sumie przeciwnie, czyli spodobał się moja merytoryka i to, co tam powiedziałem, i bardzo dużo ludzi doszło właśnie po tym filmie, przez co mamy trzydzieści tysięcy, już teraz ponad trzydzieści tysięcy, bo chyba trzydzieści jeden tysięcy z hakiem. Także ograniczę się tylko po prostu do zwykłego dziękuję, bo nie ma, wydaje mi się, sensu mówić więcej. To słowo jest warte, wydaje mi się, zdecydowanie więcej niż jakieś tam niesamowicie duże przemówienia. Na takie przemówienia, mam nadzieję, jeszcze przyjdzie czas. Dlatego dziękuję i wiem, że teraz powinienem albo, nie wiem, zrobić special polegający na żyganiu do, e, <laughs> na żyganiu do miski po zjedzeniu Sprite'a i e, banana, albo nie wiem, co zrobić. Powinienem teraz powiedzieć, ha, wbijcie na tym filmie pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, to będzie następny film, bo tak często robią inni, więksi zdecydowanie youtuberzy. Nie. Ja jestem, cię, jest, jestem zadowolony z tego, że, że udało mi się coś takiego osiągnąć bez pomocy takich niefajnych rzeczy. Takie jest moje zdanie na ten temat. Bo w sumie to mógłbym o tym gadać, o tym, co się dzieje na tych YouTubach i tak dalej, ale po co? Także, moi drodzy, robiąc długą historię krótką, jak to by przetłumaczyć na polski z angielskiego wyrażenia, bardzo dziękuję i chciałbym oddać razem z Mestrem, moi drodzy, i to może być w sumie w ramach takiego podziękowania za te trzydzieści tysięcy u mnie, wtyczkę. Wtyczkę, która będzie informować Was o filmach z mojego YouTube'a, o filmach z YouTube'a Mestre, o moich live'ach i o postach z B F Central kropka P L. Mestre jest bardziej skupiony w swojej twórczości na filmikach bardziej informacyjnych, na szybkich newsach. Ja natomiast jestem takim człowiekiem, który lubi różne rzeczy rozwlekać i sobie pogadać, dlatego uznaliśmy, że będzie to fajne połączenie. Doczekajcie do końca tego filmu, bo za jakiś czas przeniesiemy się, ja zniknę, mnie już nie będzie i będzie pulpit mojego komputera, gdzie po prostu pokażę Wam, jak to zainstalować, bo jest to możliwe do zainstalowania na Chroma, na Firefoxa i na Operę. I możecie też sobie ustawić, co chcecie, żeby Wam pikało. Albo możecie sobie ustawić same powiadomienia Mestre, jeśli mnie nie lubicie, albo same powiadomienia moje, albo tylko i wyłącznie mój livestream, albo tylko i wyłącznie posty z B F Central. Tam jest parę opcji, dlatego ja Wam to wszystko pokażę. Dlatego już za chwilkę się będziemy przenosić w tym momencie na mój pulpit, żeby wam wszystko pokazać. I to jest taki typowo informacyjno-dziękczynny filmik dla was w ramach mojego uznania. W sumie można powiedzieć, że tak ładnie się ubrałem na trzydzieści tysięcy i na ten film. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Oby więcej, oby szybciej, oby bardziej, oby dalej, oby dłużej i tak dalej. Zarymowałem, ale fajnie. I poczekajcie chwilę, bo zaraz wam pokażę, jak zainstalować wtyczkę. I mam nadzieję, że będziecie ją instalować na potęgę, bo to będzie jedyna wtyczka na przykład informująca o moich live'ach. Ta wtyczka, która była kiedyś, jest nieaktywna. Także mam nadzieję, że wyraziłem się jasno. Także do zobaczenia za trzy sekundy. Raz, dwa, trzy!
Także moi drodzy, już jesteśmy na pulpicie i oczywiście, aby zainstalować wtyczkę, do której was tak bardzo zachęcam, musicie mieć link. Linki zarówno do Firefoxowej wtyczki, do Chromowej, do Opery macie oczywiście w opisie. Pokażę wam to na przykładzie Chroma, bo tego używam. Oczywiście dodajemy sobie wtyczkę i w tym momencie powiadomienia będą wyglądały tak jak w prawym dolnym rogu, przy oczywiście odnośniku, kiedy na to klikniecie i z takim dźwiękiem, a nie innym. Jeśli otworzycie sobie ikonkę w prawym górnym rogu, tak jak teraz widzicie, to macie filmy aktualne, najświeższe moje i Mestre, od lewej Facebook, moja grupa Kromeczki, B F Central i ustawienia. I teraz na ustawieniach możecie sobie, tak jak wcześniej mówiłem, zaznaczyć co chcecie, aby wam pikało, co nie, oczywiście przy jednoczesnym ustawieniu głośności powiadomienia. I co bardzo fajne, to kiedy będę live'ował, to tutaj w tym momencie będzie pokazane, ile mam widzów, że jestem live, a przy tej kromeczce w prawym górnym rogu będzie taki zielony napis live, tak abyście też mogli sobie zobaczyć, że po prostu streamuję i będzie oczywiście powiadomienie. Także moi kochani, bardzo szybki, krótki film, zachęcam naprawdę do pobierania wtyczki, bo tak jak mówię, ona będzie informowała o moich streamach i o tym wszystkim, co wcześniej mówiłem. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia w następnych materiałach. Następny będzie albo pojutrze, albo jutro, zobaczymy, bo to jest film ponadprogramowy. Także dzięki wielkie i do usłyszenia w następnych filmach. Trzymajcie się, pa pa.